To był taki chłopak, to był taki naprawdę chłopak. Ona była taka, ona była łobuz, ale którego się dało kochać, którego się dało kochać i którego się nie zapomina, bo, bo czasem ktoś wspomni, o Jezu, zapamiętasz jak było, a pamiętasz jak myśmy tu były, gdzie one poszły, czy coś. I to się miło wspomina, to się miło wspomina.
Jesteśmy przy szpitalu, w którym Ania przyszła na świat. Trochę się tu zmieniło, prawda?
Bardzo się zmieniło, no to był jednak rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy, zima, pamiętam, było wszystko zasypane, ale szpital, opieka były wspaniałe. No i tu się urodziła właśnie Ania, ważąc trzy trzysta pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy centymetry długa. Wszystkie punkty były, była zdrowa, silna, ale oczywiście była bardzo głodna. <laughs> Od małego tak, to było u Ani właśnie to.
A dała troszkę odpocząć po tym porodzie?
E, to znaczy tak, ona była raczej tak, jak się najadła, to już była spokojna, najedzona i nie można było narzekać. Była spokojnym dzieckiem, jeśli chodzi o spanie, to była spokojnym dzieckiem.
A te pierwsze kolki ząbkowania i inne dramaty niemowlęce?
E, to znaczy, no nie było chyba takich dramatów, jedynie mówię, były, y, po prostu kłopot z pokarmem miałam, się okazało. Prosto jedziemy prosto. Na drugi dzień był też taki ten, że namówiłam, że Karolina, bo cały czas miała być Karolina, ale Agnieszka w przedszkolu powiedziała, że nie będzie Karoliny, bo jej powiedzieli wprost: Karolina dupę wypina. Tak powiedzieli. No to jakby chciała? No żeby była Ania. No i została Ania, zgodnie z tym, bo chociaż był wtedy szał właśnie na Karolinę, niesamowicie.
Mhm.
Dagmary. No, ale miała zostać Ania, więc już została Ania.
Poważny argument. Pani Krystyno.
Anna Maria, ponieważ no, uwielbiałam Krawczyka i, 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 i nie Krawczyka, tylko Krajewskiego, więc już tak Anna Maria i, i to już pozostało. Tu był żłobek. Mhm. Miałam ten okres, jak to się mówi, macierzyńskiego, no i potem Anię było trzeba oddać do żłobka. W tym bloku tutaj, gdybyśmy zerknęli na ten blok, tutaj mieszkała pani, która była tutaj kierownikiem żłobka. Pani, zapomniałam nazwiska, ale sobie przypomnę, wspaniała tu, no i poprzyjmowaliśmy Anię do żłobka. No pierwsze dni było fajnie, potem było trochę fajnie, ale niestety Ania chorowała. Ania chorowała na przeziębienia, uszy, to było takie charakterystyczne. Ja czasem mówię, że może przez te przeziębienia ten głos taki miała. <laughs>
Czy dzieje się coś, o co oczywiście nie powinnam pytać? Naprawdę zaczynam się bać.
Ale niestety Ania jednak nie nadawała się do żłobka i byłam zmuszona poszukać opiekunki. No i pani dyrektor właśnie naszej szkoły trzydziestej trzeciej zaproponowała mi tu panią właśnie, która też właściwie wszystko wracam z powrotem na Oksywie swoimi latami tu. I w tym bloku na parterze właśnie mieszka pani Gienia, która Anię uwielbiała, no ale pierwsze jak zabierała Anię, to musiała ją nakarmić, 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 bo Ania była żarłok.
Żarłok!
I niestety, co się okazuje, Ania w ogóle nie chorowała właśnie. Nie chorowała. U pani Gieni nie chorowała. I to było ciekawe, więc ja nie wiem, czy od małego uwielbiała już te wagary, jakieś takie kombinacje, czy coś. No niestety, nie, no tak to było, że nie za bardzo, nie za bardzo właśnie się przyjęła do żłobka, nie?
A później przedszkole, jak...
W przedszkolu, no w przedszkolu raczej mówię, no chodziła do przedszkola, no też były to okresy chorób, bo wiadomo, że dzieci muszą przejść. E, nawet zawsze sobie powtarzałam, że chyba lepiej jak przejdą teraz, kiedy są małe, jak w szkole, bo potem nadrabianie odległości i ten, ale tutaj właśnie e, w przedszkolu jednak, jednak było. No ale Ania zawsze też była zdyscyplinowana, bo jak już wiedziała, że będą występy czy coś, to ona po prostu już, już będzie występować, więc ja myślę, że te emocje wzięły chyba górę nad nią, nie? Więc to było też bardzo ciekawe. Tu chodziła Ania i Agnieszka, chodziły tak do przedszkola. No, budynek pozostał ten sam, bez zmian budynek pozostał. No nawet było czasem ciekawie, bo tutaj ten balkon, który ma tutaj tą pierwszą suszarkę, to mama widziała, czy czasem ja podglądałam, więc było tam coś, Ania, czy o babciu, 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 czy coś. Albo były na przykład jakieś tam występy, czy jakieś tu, to też zawsze Ania mówiła, babciu, a dlaczego ty nie jesteś taka stara? Mówi, taka stara, bo babcie są stare, nie? A moja mama była naprawdę piękną kobietą, więc też no, długo, długo była pięknej urody, więc <laughs> dlatego było to dziwne.
Wszystkie panie piękne.
Tutaj jest, tu było pusto, nie było żadnego, żadnych przejść, żadnych takich tych, tylko to było tu. Teraz, żeby pan nie wszedł w wodę. Tak, i tutaj jak czasem wychowawczyni pozwoliła na przykład, żeby Anię zabrać z przedszkola czy coś, to nam pokiwała, że Anię wypuszcza czy Agnieszkę i one wchodziły. I ten balkon właśnie, to tutaj mieszkali moi rodzice, tak, tutaj mieszkali i jak coś, to mogliśmy podglądnąć Anię, czy się bawi, czy, czy Agnieszkę, czy tego. Także to było takie przedszkole, to było przedszkole też i mojej siostry, i moje. Tu nawet pracowała e, też e, pani wychowawczyni, pani mm, Sochacka, e, to jest teściowa naszego pana Tuska. Tak, moja najlepsza wychowawczyni. <laughs> To jest szkoła numer trzydzieści trzy i obie córki moje tu chodziły do y, szkoły numer właśnie trzydzieści trzy. Y, W tym czasie byłem dyrektorem, y, została pani y, Krystyna Waśniewska. Y, Moi nauczyciele, którzy pozostali po mnie, y, też przejęli pałeczkę, jeśli chodzi o Anię i Agnieszkę. Więc była pani Połom, pani Kozłowska, pani Zajkowska, więc też wspominają ją.
A jaki, a jaki ona przedmiot najbardziej lubiła w tej szkole?
To znaczy ona w podstawówce dawała sobie świetnie radę. Świetnie radę, uczyła się wszystkiego. Ja wiem, czy ona miała jakieś ulubione, ona wszystko, wszystkiego. Zresztą ja tak szczerze mówiąc, to nigdy nie mogłam pojąć, kiedy, który przedmiot jest jej dobry, kiedy ona się uczy, bo ona ciągle była w locie. Agnieszka była osobą taką, ja bym powiedziała, ambitną. Ona musiała tak dogłębnie dojść, sprawdzić, yy, pouczyć się to. A Ania tu już, tu mamo, jutro występy, mamo tu. I faktycznie, i występowała, nie wiem, kiedy ona się uczyła, nie wiem. Zrobiłaś lekcję? Tak, na pewno? Tak. No, nie wiem, zeszyty czasem, jak sprawdzałam zeszyty czy porządek w szafkach, to też właśnie kiedy się spotykały, to mówię, a pamiętasz, jak mama zrobiła porządek? A pamiętasz, jak mama przyczepała zeszyty czy coś? Więc nie wiem, u Agnieszki to było tak, tak ten, a u Ani, ale pokończyła wszystko. Klatka czwarta, trzecie piętro. No dobrze nam się mieszkało, to były lata siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt osiem, czyli właściwie tak tu się już przeprowadzałam. Przeprowadzałam się z płyty Rydłowskiej właśnie tu i Ania się już urodziła właśnie tu w Gdyni. Tutaj na pierwszym piętrze mieszka chrzestna Ani, Ela, zajmuje tak, a my na trzecim piętrze. Na czwartym piętrze mieszkała taka przyjaciółka moja, też się przeprowadzili teraz, na czwartym piętrze z Chorzowa i myśmy się tak tu we trzy trzymały takie sąsiadeczki. No nie było tych ogródków, co tu w tej chwili są, ale były trawniki. To, co tu pozostało, to teraz. Wszystko to są nowości, śmietniki i tak dalej. Trzepaka widzę chyba, jest trzepak, o przepraszam, jest. Tak, trzepak jest, tak. I nasza Ania co? Jak wracała ze szkoły i Agnieszka miała tam coś jej zrobić, to nie zrobiła. No to ona szła tu pod okno i wołała: ciocia, ciocia, rzuć mi coś, bo jestem kurwa tak głodna, przepraszam, ka, tak, jestem tak głodna. To ona mówi, przyjdź do mnie, Aniu, to ci coś dam jeść. No i Ania tu się załapała. Potem z drugiej strony, jak już było jej mało, bo zanim myśmy przyszli, to tutaj z pierwszego piętra ona znowu wołała do chrzestnej: ciocia, rzuć mi jakąś kanapkę, bo mnie tak ściska, mówi, głodna jest. Także ona właściwie sobie, słuchajcie, ciągle coś zorganizowała. Na trzecim piętrze właśnie mieszkaliśmy tutaj. Dobrze mi się tu mieszkało, no przemieszkaliśmy ładnych lat.
Naprawdę byliśmy taką zgraną grupą tutaj dla dzieci, jakiś plac zabaw, więc Ania też wyrzucało jej się przez balkon, tam się na okrągło bawiła. Tu była też baza dzieci też wiekowych w stosunku do Agnieszki i do Ani, więc oni też tam namioty, koce, Bóg wie co, więc to był, to był tak zwany jej plac zabaw. Albo byli z tej strony, w zależności gdzie im pasowało, więc tutaj też się bawili. Wtedy pamiętam był też sklep, tylko to był inny sklep, chyba zwykły spożywczy. Były problemy z kartką, ustawiało się dzieci, bo u mnie mogło zabraknąć chleba, mogło zabraknąć czegokolwiek, ale nie mogło zabraknąć kawy, gdzie mój mąż pił strasznie kawy, e, więc ustawiało się Anię, potem Agnieszkę i za jakiś czas, nie? I mówi tam, pamiętam ekspedientka kiedyś mówi, a co ty pijesz kawę? Nie, ja nie, ale mój tata pije i musi dzisiaj wypić kawę, nie? Więc ona nie wiem co jak, ale potrafiła zdobyć tą kawę i przywiozła. Też był taki kiosk ruchu, to szampony czy coś, też się dzieci ustawiały. Były to ciężkie czasy, ale myślę, że takie wesołe, takie myśmy wszyscy tu byli zgrani. Nie było tak, że się szło przez klatkę, nie wiem kto jest, kto jest. Nie, naprawdę bardzo wspaniali ludzie mieszkali i wspaniałe towarzystwo było. No i potem co, wybudowaliśmy się, był rok osiemdziesiąt dziewięć, tak? To przeprowadziliśmy się na Jarową, czyli wybudowaliśmy dom, to były szeregowce i tam zamieszkaliśmy. Tego. To była wielka radość. Ania się nie odnajdywała tam, bo nikogo nie znała. Biegała tutaj. Ale z czasem na boisku, bo było boisko, więc z czasem jednak poznała tam dużo koleżanek, kolegów i już było następne towarzystwo, tak. No zresztą Ania chyba nie miała problemu z komunikacją, bo ona była tak ym, pozytywnie, jak to mówię, <laughs> nakręcona, że, że tutaj zaczepili ją czy coś i już było wiadomo, że, że to jest Anka i, i ten. I dawała sobie świetnie radę, naprawdę dawała i zjednywała sobie ludzi. Zjednywała sobie.
Koleżanka, koleżanka wszystkich.
Tak, tak, dosłownie tak było i, i to jest bardzo istotne, nie? To jest bardzo istotne. Tam była baza, typowa baza, stare wersalki, stare opony, stare koce z domu, wszystko. I tam są rury, idą rury ciepłownicze, Aha. Więc gdzie dzieci są w bazie, gdzie dzieci w bazie. Jedynie Szymon zawsze tu płakał, siedział tu, pamiętam, po koło sąsiadki Basi, płakał wiecznie, że yy, z nim się nie chcą bawić, bo on jest mały i tu ja mówię, poczekaj za chwilę tak. No ledwo Szymon dorósł już do wieku, to znowu Jasiu płakał, nie? Także Ania tu często przyjeżdżała do domu, była szczęśliwa. To już była taka baza celowa dla moich wnuków, nie? Że tutaj miał. Ania była szczęśliwa, bo mogła sobie poleżeć, pospać, czy poczytać, czy w wannie, co ona uwielbiała tą wannę. Zawsze się też denerwowałam. A tam, a tam właśnie dzieci miały bazę, więc myśmy też, one wpadały. Babciu, babciu, szybko!
Szybko, siusiu, no coś tam zjadły i już ich nie było. To też, to też był ten okres tego. No ale przecież to nie jest odległy okres, bo przecież, ale już w Orłowie już jest inaczej, nie? Bo tam jest osiedle typowo zamknięte. No cały dzień dzieci są poza domem, czyli szkoła, świetlica i już nie ma. Chociaż teraz Szymon ma już swoje towarzystwo, Jasiu ma swoje, bo Jasiu w piłkę uderzył. Oliwka, no wiadomo, już kariera za chwilę.
Wyjeżdża do Warszawy.
Także tego. Ten budynek właśnie, co tu stoi, tu było super boisko, tu było tu w koszykówkę grali, tu mhm. I właśnie tu z bloku wszyscy tu, tu przychodzili, siadali na rampie i tu się zaczęła dopiero zabawa młodzieży. Ania jak wyszła z psem, pies dawno wrócił do domu, a Ania nie. E, Gdzie jest pies? E, Gdzie pies? No nie wiem, my szukamy cały... Jak szukasz psa? Pies od dwóch godzin w domu. Nie? To żeśmy się z mężem tu śmiali. Tu było super, słuchajcie, to mieli taką metę, naprawdę super metę miały dzieci, naprawdę. Ania wchodziła na wagary, to chodziła w Gdyni, w szkole średniej, bo w podstawówce to może tam raz byli czy dwa, to bardziej tam właśnie szli w górki, tam gdzieś w takie ten. Tak to ona tam wagary, tak, tak trochę jeszcze ten. Ale w średniej szkole ja myślę, że to chyba każdy musi te wagary zaliczyć. Jakieś pierwsze próby papierosa, pierwsze próby tego. No ja spró- Nie, nie, nie.
A pani wiedziała o wszystkim?
Wagary to dopiero wyszły tak.
Później wyszło dopiero.
Raz wagary to, to wyszło tak, że nakryłam, jak ona z taką koleżanką właśnie te buty na obcasach takie miały i tak tu pasem. To chyba moja Ania idzie, bo jakoś mi tak, tak jakoś ona krzywa, bo ona tego, ona przecież nie umiała jeszcze ani na obcasach, ani tego. No potem się okazało, że ona z taką właśnie. W liceum bardziej się zaprzyjaźniła właśnie z tymi dwiema, Anią i z tą, z tą bardzo się zaprzyjaźniły. Więc też takie trzymały dziewczyny takie swoje właśnie towarzystwo.
Mhm. Mhm. A miała chłopaków w liceum?
To znaczy, wszystko to raczej było na zasadzie kolegów, ale muszę powiedzieć, że ona tam rządziła. Ona nimi rządziła. Tak, w domu jak coś, to też bardziej Agnieszką rządziła, jak Agnieszka nie, bo przecież to wiadomo, że starsza powinna.
No tak.
Tamtego nie, ona zawsze tak Agnieszce przegadała, bo coś przy, przy ten, że Agnieszka ten, ale to tak mówię, tam kiedyś szybę wybiły w drzwiach, no to się potem okazało tak, że przeciąg był, nieprawda, przeciągu nie było.
Aha.
Nazywam się Anna Przybylska. Za miesiąc ukończę siedemnaście lat. Chodzę do dziewiątego Liceum Ogólnokształcącego w Gdyni imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego. I mam metr siedemdziesiąt dwa. Skromnie, bo skromnie, ale jest.
A co najbardziej lubiła w tej szkole?
Mama była szkoła, się dokładnie w tym budynku, ponieważ ta szkoła w dwa tysiące szesnastym roku zmieniła się, ale nadal jest absolutną perłą szkoły i pracują tutaj nauczyciele i dyrekcja, którzy doskonale Anię Przybylską pamiętają.
No, najbardziej, nie wiem, muszę się zapytać jej, chyba wagarować, <laughs> ale nie, nie, nie. No to znaczy ona lubiła towarzystwo, lubi yy, koleżanki, kolegów, ona lubi po prostu szum, lubi zamieszanie i to, to chyba też.
Pretekstem do powstania muralu i do jego prezentacji jest oczywiście premiera filmu dokumentalnego zatytułowanego Ania.
No i wiadomo, w szkole to szkoła średnia była, to już nie było gimnazjum, więc nowe twarze, nowe znajomości, troszkę już starsze, więc też było ciekawe.
To jest piękna opowieść o pięknej
Wszyscy razem są. I Ania, i mąż, i tata, i mama. To tu moi rodzice, czyli dziadkowie.
Mhm.
No przede wszystkim jak jest pogoda, to ja często siadam na ławce, słychać syreny okrętów, syreny statków, więc to jest też takie piękne miejsce, że sobie możemy tutaj posiedzieć, porozmyślać.
Mhm.
Jak przychodzą dzieci, to zostawiam dzieciaki. Ja idę tam szwagra, mam poprzekątne, idę do szwagra, a dzieci sobie tutaj po swojemu. To widzę, Oliwka stoi, trzyma, trzymają się cała trójka za ręce, ale zostawiam ich, żeby sobie sami po prostu sobie z tym pobyli.
Tak, no, nie widziałam, Oliwia ocierała łezki na filmie na przykład.
Bardzo. Ona, każdy z nich przeżywa na swój sposób, każdy przeżywa na swój sposób, bo taka jest prawda. Taka jest prawda, że, że każdy inaczej przeżywa i, i, i to jest to. I to jest to. Czyli to jest taka, taka to, ale cieszę się, że mam ich tak blisko, że tutaj właśnie na Oksywiu jestem i że mam ich tak blisko, że sobie podjadę, czy nawet jak ten to sobie zejdę, czy cokolwiek, ale mam ich tu na...
Zostało piękne wspomnienia, pani piękne filmy.
Tak, bardzo, to bardzo ważne jest. Ja myślę, że te filmy to przede wszystkim dla tych dzieci, że one mają co oglądać, wspominać i śmiać się. No najwięcej to my z Jarkiem i, i z Agnieszką wspominamy, bo dzieci mało pamiętają. Może więcej Oliwka będzie jeszcze chwyci, chwyciła i Szymon, ale Jasiu mało. Jasiu, Jasiu to tak jak mówię, on pamięta mamę z obfarbowanymi włosami i to jest jego cały, cały taki jakiś obraz, nie?
Właśnie, no, nawet nie wiadomo, czy pamięta, czy to nie jest coś, co on widział na filmie też. Czy...
Chyba nie, chyba nie, bo on mówi, że pamięta, jak weszła do łazienki, wyszła z łazienki, więc to mu utkwiło w głowie. Ale mówię, tutaj no bardzo dużo przychodzi ludzi, za co też jestem wdzięczna. Yy, to mi też daje tak do rozmyślania, że jednak tą Anię lubili, bardzo uwielbiali, więc, więc dla mnie to też jest bardzo ważne, bardzo ważne i, i przepiękne te dekoracje tu przychodzą, przynoszą. Potem tylko gorzej z tymi szkłami. Ale co zrobić, no. Tak, to jest taka chwila właśnie zadym, zadumy. No na Wszystkich Świętych to tu jest dramat. To, to przychodzimy albo dwa dni przed, albo dwa dni po, bo tutaj, tutaj to jest pole, pole, pole tego. Nie było tego grobu, to tu wszystko było, wszystko było. Ten. Więc staram się tak przychodzić ten, no, no mówię ciężko, ciężko jest tu, bo tu pani też tak tam potem ludzie przychodzą, to mi też tłumaczą, że albo niech się modlą, a po co tu chodzą i tak, tak, tak ludzie właśnie, no tak jak te hejty, to jest to samo tu. No ale muszę przeżyć to.